Kaptur ochronny Agrimpex. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom ceniących czas i wygodę użytkownikom, wprowadziliśmy do oferty Hobby Agrimpex gotowe osłony chroniące rośliny zimą. Kaptur ochronny Agrimpex wykonany z agrowłókniny jest gotową osłoną wyposażoną w sznurek wszyty u dołu. Przeznaczony jest do ochrony wszystkich roślin wrażliwych na niskie temperatury w ogrodach, na tarasach, balkonach. Kaptur Agrimpex przeciwdziała uszkodzeniom, a sznurek gwarantuje prawidłowe mocowanie. Kaptur ochronny Agrimpex dostępny jest w trzech rozmiarach. Na każdym opakowaniu podajemy średnicę rośliny, na którą jest przygotowany. Nigdy dotąd zimowa ochrona roślin nie była tak prosta.